Zanim Siemano, oho podkład muzyczny z mongolskiej kolorowanki.
Czytaj grę. Mieczoszczur. <laughs> Tak jest. Dokładnie tak, ale chyba muszę go trochę ściszyć, bo trochę overestimated dałem na moje uszy. To miało być tylko tło do grania. <laughs> Dobra.
Cawio podkreślenie exe, aloha było już oglądane i jak zwykle się spóźniłem.
Było oglądane. No, no i widzisz.
I co było dziś jedzone?
No i widzisz, dzisiaj jedzone było, proszę ja ciebie, co ja dzisiaj jadłem? Pizzkę. Pizzkę pepperoni jadłem, ale z jakiejś nowej pizzerii i jakoś tak średnio mi smakowała, była mega słona. Ma- Mania Smaku się chyba nazywa e, pizzeria we Wrocławiu. Jakoś, jakoś mi nie podeszła, muszę przyznać. Welcome home. Dobrze, musimy wbić levele, bo idziemy w... <laughs> Wczoraj skończyliśmy na tym, że skończyliśmy tutorial. Kurwa, już levele są takie drogie. Skończyliśmy tutorial, e, to znaczy, że doszliśmy do Irytylu. No i teraz już się zacznie robić kurwa trudno, nie? Mam ile? dwadzieścia śmierci. W tym pięć było zrobionych specjalnie, bo chciałem się wyjebać, żeby jak najwięcej wykorzystać leveli od Joela i tam pięć razy sobie specjalnie skoczyłem w przepaść, nie? Na żadnym bossie nie było śmierci jeszcze. Wszystkie były robione first try. Odpalam konsolkę i gram Cień Wojny. O kurwa. Nie grałem nigdy. Trochę głośno gra, jak nic nie mówisz, no właśnie. Bo to mówię, to, ta muzyka ma być tylko jako podkład. Jako podkład. Ech, dobrze, że teraz Soler jest dla mnie nie tylko w postaci emotki. No tak, wujek Mieteczek ten. Kto nie widział, to wujek e, zrobił sobie dziarkę z Solera. Dobra. Rrr. Nie, ja dobrze idę. Ja mam w tę stronę iść, nie? Tam po drugiej stronie nie będzie nic ciekawego na razie. Może zrobimy troszeczkę jeszcze ciszej muzykę i troszeczkę głośniej grę. O. Dobrze mieszkać we Wrocławiu, wiesz co chcesz i ci przywożą nawet w niedzielę, prawda? Ale ostatnio te, te wszystkie żarciowe apki mają taki kurwa obrót chyba, przynajmniej w Wolcie, ee, że ja co chwilę jak włączam apkę, to mi wyskakuje, o, o Boże, zaraz spadnę, powiadomienie, e, że mordo sorry, ale jest... Halo! Co tu się... Ej! Excuse me? Ja dałem targetowanie. Kliknąłem <laughs> targeting. Widziałem tego buga raz w życiu. Na Reddicie. Raz w życiu widziałem tego buga na Reddicie. Ja kliknąłem przycisk od targetowania po prostu. Okej. Okay. Nie wiem. Haksy odpala. Kurwa, no wyczuli, no. Fucking hell. <laughs> Nie no, haksów niestety nie ma. Chciałbym, żeby było łatwiej, ale niestety nie mam. Rare event, prawda. Ja, ja mówię, ja tego... No halo! Czekaj, teraz nie klikam, nie odtargetowuję.
Uzyw podkreślenie, rest in pontiff h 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 powodzenia Paweł, pokaż jak zabić pontiff na tych chińskich hakach z Dark Webu.
Samo się teraz... Kurwa, ja go zrobię. Ja go zrobię na luzie. Tylko, czy ja teraz jak każdego moba będę targetować, to mi się to będzie robiło? Zaraz jakieś psy będziemy mieli po drodze, nie? E, jeśli będzie tak cały czas, to ja szybki restart gry zrobię w takim razie, no bo to nie będzie fajne. Hello? Możesz wyjść?
To, to nie chodzi o targeting, to jak w kombacie jestem, to się kurwa pokazuje? Patrz. No ja nie rozumiem, ej, robimy restart gry. <laughs> Halo. E, ta, a, B, D. Także no, my, my, rare event bardzo. Escape, wyłącz i wyłącz. Nie, nie rozumiem. Miałeś takie, jak włączyłeś nakładkę Steam. Ja mówię, ja tego buga widziałem raz w życiu, jak ktoś rzucił go na ten, na Reddita. I tyle. I miałem takie, what the fuck, kurwa, mam tyle godzin w tej grze i go nie widziałem. Może to jest ten, takie jak w Dark Souls jeden spotykacie tego, e, jak te kraby się nazywają, co tak rzadko są. Wagranty. Spotykasz wagranta w Dark Souls jeden, to tu masz kurwa tego, <laughs> tego buga. <laughs> Dobrze, że na, na konsoli tak nie ma. Może ty tak jeszcze nie miałeś, może jeszcze cię to czeka. Ja tego buga też widziałem raz w życiu, tylko u ciebie na streamie trzydzieści sekund temu. Damn. Wiegrant, a nie wagrant? Czemu wiegrant? Oczywiście, że wagrant. Wa- waginagrant. <laughs> Instrukcje były niejasne, kutas utknął w tosterze. Dobra. Zobaczymy przy kolejnym mobie, czy znowu będzie to samo. Bo ja bym bardzo nie chciał komputera specjalnie restartować. Albo nie wiem, może Steama by wystarczyło. Ała. Okej, nie, nie wyskoczyło tym razem, więc chyba git. Ja sobie stąd pójdę. Nawet nie biorę tych itemów, co są na górze. Tam jest włócznia Jorszki chyba, tak? Jakieś inne śmieci. Olać to wszystko, nie potrzebuję. Ani trochę. Target, target, okej. Teraz ta broń już ma pierdolnięcie, nie? Ona jest na heavy tym, na heavy infusion. Jest plus siedem, ja mam ile? trzydzieści dwa siły już, więc jest koksiur. Wyłącz i wyłącz, no tak zrobiłem. Wyłączyłem i włączyłem grę. <laughs> Więc zadziałało. A ciekawe. Jak, aż, jak nie zapomnę, pewnie przypomnę sobie, jak będę edytować tego streama dopiero. Eee, spróbuję sobie po tym. O Jezu, ach, chciałem się poprawić gitarę. Bym sobie poszukał na Reddicie, czy ludzie doszli do tego, ała, w jaki sposób to się dzieje i czemu. Kurwa, niewygodnie, czekaj. Nie. Jaki jest powód tego? Bo ja nie zrobiłem tym razem nic specjalnego, czego nie robiłem zazwyczaj. Włączyłem po prostu grę na Steamie. Metoda prawdziwy, pra, pradawnych informatyków włącz i wyłącz. To nie jest pradawnych informatyków, to jest metoda, która bardzo często działa w <laughs> wielu przypadkach, nie? Eee, bo czasem ja sam mam tak na przykład, że męczę się nad czymś, męczę, nie wiem, pół godziny próbuję coś naprawić, bo mi się w jakimś programie coś zjebało i dopiero po pół godziny sobie myślę, ej, a może po prostu kurwa wyłączę i włączę komputer. No i guess what? Zazwyczaj to kurwa działa. Vagrant. Czemu Vagrant? Um, eee, ej, tak myślę, jak ty zabijasz Jorma? Zabijesz? Bo to trzeba specjalem, nie? Specjalnym tym, przyciskiem. Ha. Przebindujemy chyba. Tak mi się wydaje. Będziemy musieli przebindować. Bo nie chce mi się go bić kurwa normalną bronią. Tu też nie muszę iść, po to ja tu idę.
Tu są tylko te. Tu jest chyba cud, nie? Do leczenia. Jakiś Great Heal czy inne gówno. No Rolling Jorm? Nie no, bez przesady. Great Heal, kuźwa. A, Jorm akurat jest całkiem fun to play, jak się go bije normalnie, w przeciwieństwie do Ricarda. Ej, Ricard, Ricard normalnie bity jest spoko. Na kilku runach zrobiłem, nie? Ricarda bez yy, Serpent Huntera. Na tym, na Shield Runie było całkiem przyjemnie. <laughs> Kurde. Tylko musiałem sobie dużo regenu zrobić, żeby móc stać w lawie. E, na Torch Runie? Jakiego zabiłem na Torch Runie? No też musiałem torchem, nie? Pewnie lodowym go zabiłem, nie pamiętam nawet. Aha, zmiana bindów run invalid, oczywiście, że tak. Ale ciągle na gitarze. E, nie wiem, od, odblokuję sobie to tutaj, ognisko, i pójdę w drugą stronę najpierw. Ale rzeczywiście, będziemy musieli zrobić ten rebind. Może ten, bo w sumie ja nie potrzebuję, prawie w ogóle nie używam. A jak nawet używam, to w sumie nie potrzebuję używać. Yy, bronienia się tarczą, nie? Znaczy tarczą albo czymkolwiek, co mam w ręce. I to jest zbędny przycisk w większości przypadków. Blokowanie się to jest dla lamusów, nie? Powiedział Paweł, który bardzo często blokuje na tych wszystkich challenge'ach, bo nie ogarnia, co się dzieje. Nie lubię tego miejsca. To jest obrzydliwie po prostu. Nie mam pojęcia, co było inspiracją tych potworów, ale ja zawsze jak ich widzę, to mam w głowie taki obraz tej dziewczynki z Samary. Z Klątwy. Tej kurwo. Bo te włosy, no bardzo podobnie wyglądają. Jak włosy Samary. Git! Git! Łatwi jesteście. Uwielbiam wielkie bronie. Na takich runach bronie wielkie są jeszcze lepsze. Wystarczy jebnąć raz, a dobrze. A nie trzeba się męczyć i klikać trzydzieści trzy razy. Zbędny <laughs> przycisk, tak jak roll. No! No! Powiedzmy, napij się zupy. Czy warto przechodzić Lords of the Fallen na N G plus, czy coś się zmienia? Zmienia się całkiem sporo, czy warto, to tylko od ciebie zależy. Ja nie przeszedłem. Mi się nie chciało akurat, więc ci nie powiem dokładnie. Na, za to na pewno mogę powiedzieć, że się opłaca. Fajnie jest N G plus, ała. O kurwa, ale mi jebnął. Ech. Na pewno się opłaca e, Lies of P na N G plus przejść. To mi się bardzo podobało. Gówno podniosłeś. Dung pie. Placek z gówna. Siemano wschód, dobry wieczór. Zawsze idę najpierw na Pontifa i z tego ogniska wysyłam Greyrata. Ja nawet Greyrata nie ten, nie uratowałem w tym przejściu. I stwierdziłem, że w sumie... O! Kij z Greyratem. Au! Hmm.
Git, Boże. Jak będziemy iść do góry już, tam gdzie będą te niewidzialne chujki, to będziemy zabijać wszystko po drodze. Ja nie chcę w tamtym miejscu ryzykować. No stargetuj mi go! O fuck. Trafiłem? Trafiłem. Jak na razie poza łukiem i wielkim mieczem niczym innym nie przeszedłeś gry. Łukiem? Jakim łukiem? A łukiem! <laughs> Kurwa. Siubaką, kurwa. Nie no, ja przechodziłem paroma innymi broniami, pewnie, że tak. Tylko po prostu Great Sword to jest moja ulubiona broń, nie? I, i, i tyle. Nie, miecz oparów mi się nie podoba. Jest taki obrzydliwie duży. Wygląda jak taka, jak jest taka pianka, którą się e, uszczelnia rzeczy. To tak mi się kojarzy miecz oparów. Że to nie jest wielki metalowy miecz, on jest taki piankowy, kurwa. Taki piankowy miecz dla dzieci. Nie podoba mi się jego design. E, on był... On kiedyś miał lepsze cyfry, nie? On był kiedyś mega O P i był rzeczywiście najlepszym mieczem, jeśli chodzi o, o damage. A teraz jest kurewsko ciężki, a wcale jakoś nie ma więcej damage'u. Nie pamiętam ile dokładnie, nie, nie mogę teraz stabować, żeby sprawdzić. Ale no, już nie jest taki dobry, jak był kiedyś. Świeżo po premierze. Kurwa! Jebane psy, no chodź. Chodź. Yy, najgorsze miejsce w grach, nienawidzę tych psów. No, jak się o nich pamięta, to jeszcze nie jest źle, nie? Gorzej jak się wbijesz i... Na przykład ten pies, którego teraz na ślepo zajebałem, ja po prostu wiedziałem, że on tu jest, nie? A często jak, jak moje pierwsze rany robiłem, to miałem takie, że przebiegałem tędy, no i on stoi, leży sobie, śpi, kima za tym, za grobem i go nie widać za chuja. Yy, czy ja w ogóle chcę? Nie chcę. Jebać ten skrót, nigdy go nie otwieram. Trzy czwarte broni po tym, jak FromSoft stwierdził, że trzeba je balansować, bo zabawa jest nielegalna. No, ale wiesz czemu to zbalansowali, nie? Bo gracze P V P się pruli. I dla, dla mnie to jest największy zarzut w stronę FromSoftu, że oni bardzo często te bronie e, balansują pod względem P V P głównie, nie? Nie patrzą na to, że hej, fajnie się ludzie bawią w P V E konkretnie, tylko nie, gracze P V P narzekają, bo jest niezbalansowany. Dlatego ja bym, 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 byłbym wielkim zwolennikiem osobnego balansu pod P V P i pod P V E. Bo o ile P V E gra każdy, no bo trzeba, żeby przejść grę i sobie ogarnąć, jak gra działa, to tyle P V P to jest raczej dużo mniejszy procent, nie? Graczy, który, który jest skupiony konkretnie na graniu P V P w tę grę. Więc no, takie jest moje zdanie. Jakby był osobny balans. I pod jedno, i po drugie. No, tak jak w pewnym momencie było w WoWie.
Że itemy, które były od P V P i P V E, miały jakby osobne staty, w zależności od tego, w jakim, że tak powiem, scenario się znalazłeś. Ez. Dobra, tu nie skaczę, tu jest jakieś gówno, nie? Jakiś ring tu chyba jest na tym tronie, ale kij z nim. Powinni zrobić jak w WoWie kiedyś było, no właśnie, no właśnie. Albo itemki osobno to by było za dużo, mi się wydaje, nie? To jest fajne, że według mnie, że musisz sprzęt do P V E u ten jakoś sobie zbudować tak, żeby też P V P działał. Okej, dobra, olać ich, olać, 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 olać. Idziemy zresetować soczki. I tak, zanim tam wejdę, ja sobie chyba pierdolnę żar wyjątkowo. Pierdolnę Grażyny żarko. Nie będę próbować parować nawet, nie ma opcji, nie? <laughs> Tego się nie spodziewajcie. Nie podróżuj, cofaj. E, nigdy nie lubiłem grać magiem, ale pod koniec gry w Lordsy atakowali mnie magowie i mega mieli power w czarach. Ja przez całe Lordsy miałem dosłownie jedną inwazję tylko i zniszczyłem tego gościa w dwóch atakach. <laughs> Pod koniec gry. E, ale no, magia jest ciekawa w tej grze. Ja też później, już nie, nie magię, ale młotkami rzucałem po prostu, nie? Aha, nie pokaże mi jak parować, taki kolega. Możesz włączyć mój S L jeden run i zobaczyć, jak ja się na S L jeden uczyłem parować. Eee. <laughs> trzydzieści osiem koła? No nie, wypierdolę się na nim, nie? Więc wolę iść to wydać. Wolę iść to wydać. A jak ja wyglądam w ogóle ze staminą? Bo ja mówiłem, że chciałbym mieć trzy ataki ciężkie i jeszcze troszeczkę staminy na rola. Chociaż w sumie to ten, to staminą możemy się zająć po Pontifie już, jak zdobędę tego pierwszego Fapringa, bo Fapring da mi trochę staminy. Ni, na razie ciśniemy w siłę mocniej. Dobła. Panie, z tego dwa levele są. Bogactwo. Maciek, tepaj! Rrr. O, kościół. Paruje i jest zajebiście. Zdefiniuj zajebiście z łaski swojej. No co, parujesz go i wychodzi to, że czasami robi ci one-shota. I to inna sprawa, dokładnie tak. Ja się tak samo czułem właśnie na S L jeden. Że po prostu wchodziłem, dostawałem po ryju i się kończyła zabawa, nie? I biegnij z powrotem, mordo. Good job, now try fucking again. Bardzo się starałeś, lecz gdy wyleciałeś. Dobra, czy będzie wyjebka na Pontifie? Nawet nie podnoszę tych itemów, olewam je. Pontif edycja dwa dwa cztery. Kurde, wiecie co ja mogłem zrobić? Z jakiś ten, smalczyk sobie na broń wziąć. No!
<laughs> Okej. Halo, dodałem czy nie dodałem? Dodałem teraz. Pontyfik na gitarze, clap, clap. Okej, pierwszy, pierwsza, pierwsza broń na, pierwsza broń, pierwszy zgon na bossie, nie? To ten, co mówiłeś? Robisz go tak o? Nie, mówiłem, że go zrobię. Już wczoraj mówiłem, że ja go zrobię. Prawdopodobnie nie za pierwszym razem. I mówiłem, że tu się dopiero zacznie prawdziwa gra, nie? Weźmiemy sobie ognisty smalczyk. Eee, tą zupę gorąca. Jak, jak to było ten <laughs> z Gothica? Zupa gulaszowa, nie, jak to kurwa, nie wiem. Nie, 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 nie pamiętam. Ahem, ale umrze, w końcu umrze. Dawaj kolejnego kurwa żara jeszcze od razu. I tera, pa, patera, nie? Do trzech razy sztuka. Zupa z elfa i cebuli, dobra chcesz? A to nie, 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 to nie to. To nie to. <laughs> Zupa z trupa, no nie, kurwa no. Nienawidzisz Hugo? Co ty, ja uwielbiam Hugo. Panie Pontifie. Ale dobrze, że wydałem duszę, nie? Bo wiedziałem, że się wyjebie. Wiedziałem, że się wyjebie. Ja nie wiem, co on robi, kurwa, połowę, że, po, połowę przypadków, nie? O! Mm. O, fuck. A! O, stop, stop! Please! Skopił się tam, dobrze. Warto... Nie, czemu? Nie miałeś kopać. Chciałem kopię zajebać. Nie miałem staminy. Up, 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 up. Mogę się napić? No pij, pij, pij! Halo! Klikam ci tą wajchę. Ez. Stamina! Boże, halo, dobra, dobra. Podlecz się, Paweł. On się kopiuje, kurwa, znowu. Chuj w to, idę w niego. Pa, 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 pa. Dziwko. Łatwo.
You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen, we got him.
Love so hard to find.
Widzicie? Widzisz, widzisz uzyw? Proszę, proszę. Tak o go robię, tak o. <laughs> Jak minął dzionek. Siemanko, siemanko, Kaktuar. Jest znośnie. Ja dzisiaj spałem długo. Po tym, po tym kacu wczoraj męczącym, no, dzisiaj wstałem chyba chwilę przed dwunastą tak naprawdę. Pod riposty graj, nie chce mi się parować na tym, na, na, na gitarze, naprawdę. Musiałbym bindy zmienić przede wszystkim. Po drugie, Mam na tyle dużo H P, że mogę sobie spokojnie pozwolić na parę błędów i tak przeżyję, nie? Pontyfik z Wisha, w dodatku mało bije. Słuchaj, no bo tak to jest, nie? Jak, jak spotka się kogoś takiego jak ja, to masz takie kurwa, ja się boję go uderzyć nawet, nie? To nie jest tak, że ja czekam na openingi u niego, on czeka na openingi, żeby mnie zaatakować. To ja tu jestem, <laughs> kurwa, bossem. Ale cwaniak, kurwa, z tego rem, re, Remczaka. Zaraz się wypierdoli na... Be... Jak one się nazywają te bestie, bestie Sullivana, tak? Idziemy po... no, tam gdzie idziemy. Mo mam takie? Mam takie. A mam więcej? Nie mam więcej. No to co? Jesteśmy rozpaleni. Jeśli ktoś lubi P V P, yy, zaraz za areną Pontifa, no to zapraszam, bo jak nie wy, to ktoś na pewno i tak mi wpierdoli, nie? Tak bardzo nie mogą zabić tych bestii na S L jeden, psycha siada, ale to nawet nie, nie warto chyba na S L jeden tego robić, bo ten yy, F A P daje procentowo te wszystkie statystyki, nie? Więc tak, no... F A P to nie jest chyba dobry ring na S L jeden. Ostatecznie może ten F A P, ten drugi, nie? Ten, ten, ten w D L C, który daje troszeczkę więcej. Dobra. Będzie inwazją? Na razie żadnej inwazji jeszcze nie miałem, ale to może dlatego, że dość krótko bywałem rozżarzony. I w ogóle żadnych tych wiadomości nie spotykam, czekaj. Niech ja się tu schowam. Czy ja przypadkiem po jakimś modzie nie mam włączonego offline? Bo nie dostać tutaj... E, graj poza siecią! Graj w sieci, no właśnie, okej. To poczekaj, to robimy szybki restart. Wystarczy, że wejdę i wejdę, nie? Już będę w sieci. Po jakimś modzie musiałem zostawić offline włączone. Prawdopodobnie. Reset run. Logowanie do serwera gry Dark Souls trzy. Siup, siup, dobra. W sieci. Tutaj muszę już dostać tę inwazję. Zobaczymy, jak będę, będzie P V P szło na <laughs> gitarze. Czy tylko mi się wydaje, że wielkie miecze są O P cholernie? Są. W starych Soulsach jak najbardziej. E, katany, katany nie były O P w Soulsach, nigdy. Dopiero w Elden Ringu katany się zrobiły O P. Zanim Elden Ring nie wyszedł, nikt nie narzekał chyba, kurwa, no, no może w P V P, może P V P, ale ja ten P V P się nie znam. Wiem, że wiele osób grało katanami typu Washing Pole w P V P, no bo, bo miały duży zasięg i były dość szybkie, nie? Czy ja chcę iść do tego, do Mimika na górę? Czy po prostu idziemy dalej? Idziemy dalej, olać to, olać to. E, ale no, wcześniej zawsze wielkie miecze były O P. Znaczy może nie O P, były kurewsko dobre po prostu. I dlatego ja je tak bardzo kurwa lubię. Ten ma poiza kurwa gruba zjebany. Fium najlepszy. Fium nie jest najlepszy. Najlepszy jest Greatsword. Ten, który właśnie dzie- dzierżę. No nie mogę targetować tego.
W Elden Ringu kata nie są O P, bo je znerfili. Jak nie znerfili? Jak je znerfili? Bleed ciągle, ciągle działa tak samo dobrze, jak działał. A to Bleed jest najbardziej O P w katanach. No nie! Dobra, chciałem go na, na chama po prostu zajebać, ale widzę, że to może nie wyjść dobrze. Kurwa, Jon Snow.
dwa trzy jeden pięć cztery. Dzień dobry, doglądnąłem całego Berserka i uznaję to anime za wspaniałe.
No nie, lecz się, lecz się, lecz się! Berserka? Ja się nie znam na anime. Ale słyszałem, że wiele osób narzeka na anime. Kurwa, jeszcze jakiś mag żyje? Biskup? Gdzie on kurwa jest? <laughs> Dziwko. Do kościoła. Bleed O P na nożu bandyty? Uzyw approves. Rzeka krwi chociażby kiedyś turbo O P, teraz gniot totalny. Ja nie mówię o P V P, ja mówię o P V E ciągle. Ja mówię o P V E ciągle. Ja, ja mówię, mnie nie obchodzi całkowicie balans P V P. Mam na niego najbardziej wyjebane jak się da. Okej. To co, teraz czas umierać. Ech, no nie, w, w dół! Za każdym razem jak jest drabina i próbuję zejść w dół, to klikam zły przycisk jakimś sposobem. Katany to teraz gnioty? Eee. Bleeda ciągle nakładają tyle samo. Oprócz rzek krwi, ale rzeki krwi miały swój ekskluzyw, że tak powiem, Ash of War, który... <laughs> Kto to kurwa jest Neforka? No musiało tak być, nie? Nie wywal... Ja tu się wywalę na bank. Już wczoraj się wyjebałem na bestii Sullivana, nie? No idzie ona jest. Idzie, kurwa? Chodź. Target, okej. Kurwa, wyłączył mi się... Target. Chciałbym chociaż jedną zabić, zanim ja sam umrę. O, o, dobrze, dobrze. Dawaj prądem. Kurwa, ale nie atakuj mnie. O, fuck. Okej. Gdzie jest Neforka? Na razie nie ma jej na drabinie, dobra. Ja się wytopuję na, na maksa. Dawaj następną. Mogę target? Target, okej. Przeskoczyła mnie, kurwa. O nie, Neforka przyszła. No zajebiście, kurwa. Ty dziwko. Ale to jest ten. Szalony duch, nie? <laughs> Neforka, kurwa. Niehonorowo, niehonorowo. Bardzo nieho- niehonorowe zachowanie. Nie polecam takiego gracza, nie? Teraz już się nie rozpalam, nie ma opcji. Dopóki do Anor Londo nie wejdziemy, <laughs> to ja będę kurwa nierozpalony chodzić. Bo tutaj no P V P, P V P w tym miejscu to jest taki... To jest to miejsce, gdzie się wszyscy P V P-owcy spotykali, nie? Zanim pierwsze D L C wyszło. I dalej się spotykają. Mimo że, że są już oficjalne areny i inne takie, takie tego typu rzeczy. To jest ciągle mega aktywne w P V P miejsce. Jakby nie patrzeć od tego, od premiery Dark Souls trzy minęło ile już? To jest dwa tysiące szesnasty rok, tak? siedem lat? A P V P w tej grze jest cały czas kurwa aktywne. Podziwiam. Gracze bez honoru, jak się bijesz przeciwnikiem, oni wykorzystują i napierdala mimo to, że i tak jesteś w dupie. Znaczy, wiesz co, ja y, niczego innego się nie spodziewałem, nie? Jak włączasz sobie grę online i ktoś ci robi inwazję, to nie jest tak, że ty go przyzywasz, nie? Na, na solówę. Wiesz, na co się piszesz, nie? <laughs> Więc ja mogę sobie się śmiać, że są nie-, niehonorowi i tak dalej, ale to raczej mówię za, dla żartów, nie? Jeśli to nie jest jakiś taki oficjalny duel, że tak powiem, na jakiejś tam arenie czy coś, to jest dla mnie akceptowalne. Ała. Nie widzę, co się kurwa dzieje. Kurwa, pełnego H P nie mam. A, pita. Biegnij. No, a czemu ja zrobiłem kolejnego rola? O. Okej. Dobry stagger w głowę. Pierścień przychylności. Zobaczymy, ile, ile on da mi staminy dodatkowej. Jestem tego mega ciekaw. W ogóle się biłem z tą bestią. A tutaj leży moje ile? trzydzieści koła ponad. <laughs> trzydzieści sześć? trzydzieści pięć dziewięćset. Oh, Unkindled One, tak. Escape i tak. Popatrzmy na moje staty. Co ja bym chciał ściągnąć? Och, chyba to. W końcu i tak zrezygnuję pewnie z, tym, z tych, tych pierścieni Lloyda. Na razie Havela zostawimy, bo jestem kurwa za ciężki. I Fapik. Ile da mi dziesięć energii, trzydzieści jeden H P. Wow! I troszeczkę ten teges. Stop, stop, stop. Okej. I tak, czy teraz mogę? Raz, dwa, no nie mogę. Ciągle trzy ataki i po trzecim ataku już nie zrobię nic. Czyli musimy jeszcze trochę leveli dobić w wytrzymałość, czy tam staminę. Ale to jeszcze nie teraz. Na razie najważniejszym naszym e, miejscem do rozdawania leveli jest siła jeszcze. Do, do czterdziestki co najmniej siłę chcę dociągnąć. Później jak się już wymaksujemy na H P, Wymaksujemy się na, na, na wytrzymałości, żeby mieć tyle, ile chcę. To będziemy może do pięćdziesiątki nawet szli w siłę, jeśli będę miał tyle pieniędzy w ogóle na takie rzeczy. Tymczasem. Czy za duszę Pontifa jest coś, co by mi się przydało? Nie. Tam jest jego broń i coś tam jeszcze, nie? Możemy ją albo sprzedać, albo zjeść. No więc, ile tu jest pieniążków? Ile tu jest dusz? Kurwa, ej, nafarmiło się. Wilczej krwi, starego chuja demonów, Pontyfika. Pontyfika jest tańsza niż wilczej krwi? Okej, ciekawe. No dobra, to parę leveli się wbije za to, nie? Wyprzedamy coś. Mam, mam nadzieję, nie, nie pamiętam, co jest za te dusze. <laughs> Chuj, nie pamiętam. Na pewno nie mogę sprzedać duszy e, Gundyra, nie? Tego lepszego, bo, bo chcę mieć tego ringa od niego. Dobra. Dobiję już do tego, do czterdziestu siły, czy jeszcze nie? Git! I wytrzymałość dalej.